Nagrywa się dobrze. A więc przed momentem bawiliśmy się w przeróżne, śmieszne zabawy, trochę sobie pośpiewaliśmy, troszeczkę sobie potańczyliśmy, można powiedzieć, ale teraz chciałabym Wam pokazać też takie coś, co możecie zrobić też dla mamy na Dzień Mamy, ale też będzie to bardzo fajna taka zabawa, kiedy będziecie na przykład później wrócicie do szkoły, takie mydełka możecie ze sobą zabrać, są bardzo, bardzo przyjemne. Słuchajcie, potrzebne będą nam do tego sto pięćdziesiąt mililitrów, to jest mniej więcej tyle, może yy, można troszeczkę mniej dodać, yy, płynu do yy, mycia, to jest taki płyn do mycia ciała. Ja mam akurat mm, przepiękny, taki niebieski yy, o zapachu wody morskiej. To jest też, to jest jak będzie sto mililitrów gorącej wody. Gorąca woda mi się teraz gotuje. Oczywiście sól. Soli nie będę dawała dużo, mniej więcej łyże, łyżeczkę. Barwniki, barwniki spożywcze, ja mam akurat takie. Foremki, które ja mam takie foremki, ale najlepsze byłyby silikonowe i oczywiście jakaś miska z wodą, gdzie będziemy tutaj rozmieszać, rozmieszamy i potem przelejemy do naszych do naszych foremek. Foremki, dobrze, jeżeli macie takie foremki, dobrze byłoby położyć na jakiejś brytwance coś takiego sztywnego albo talerz, który potem zmieści nam się do lodówki. Jeszcze zapomniałam Wam powiedzieć o najważniejszej rzeczy, żelatyna. W tym przepisie powinno być to cała torebeczka. Ja już mam troszeczkę z jej zużytej, dlatego pomniejszę moja, moje, moją, mój przepis. Troszeczkę muszę zmniejszyć. Więc uwaga, do gorącej wody, gorąca woda, dodaję całą torebkę tej żelatyny. Całą torebkę. I mieszam tak, żeby nie było grudek. Ona jest gorąca. Uwaga, e, musi to być dobrze wymieszane, tak żeby grudek nie było. Jest to trudne, ponieważ jest mniej wodę, to mniej więcej tej gorącej wody musi być mniej więcej tyle, co się do kieliszka od wina mieści. To jest mniej więcej właśnie sto mililitrów. Mieszamy, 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 mieszamy. Ona się potem oczywiście wystudzi w trakcie mieszania.
Mieszamy, długo trzeba mieszać. W tym czasie dodajemy też sól. Uwaga, nie musicie dodawać soli, ale ja sobie dodaję, ponieważ bardzo lubię taką sól do kąpieli, dlatego dodaję łyżeczkę. Ale jeżeli nie chcecie, nie musicie dodawać. Ponieważ ja mam o zapachu soli morskiej e, płyn, e, dlatego też chcę, chciałabym tą sól morską, którą mam tutaj jodowaną. Jest to bardzo fajna rzecz do, do naszego. Kiedy się to już ładnie rozpuści, nie będzie grudek. I już widzicie, już mi się ładnie rozpuściło, grudki są tylko na, na tym. Wtedy dodajemy tego płynu. Ja muszę odrobinkę zmniejszyć ten płyn, bo troszeczkę mniej dodam niż, niż miałam dodać. Myślę, że jeszcze odrobinkę. I to zostanie. I mieszam. Zobaczcie, robi mi się taki niebieski kolorek. Jak to wystygnie odrobinkę. Teraz będziemy sobie rozlewać, żeby było bardzo fajne i kolorowe. Do każdego w jednym wkleję żółty. Mam nadzieję, że jest jeszcze troszkę tego żółtego, bo już dużo używałam. Hop, hop. Oj. Tak troszeczkę można wycisnąć. Tyle, ile macie. Oczywiście można też dodać brokat, tak jak wcześniej mówiłam, lub po prostu nic nie dodać. A ja sobie jeszcze troszeczkę dodam. W tym czasie nam nasza galaretka, można powiedzieć, mydlana, nam troszeczkę wystygnie. Można jeszcze pomieszać. I będziemy delikatnie łyżeczką nalewać do pełna.
To się nam zrobi takie mydełko. Te nasze żelowe mydełka można później dać mamusiom. Zrobimy eksperyment i ja wleję może tą resztę tutaj. Zobaczymy, co się wtedy wydarzy. Też oczywiście wlejemy ją tutaj. O, już zaczyna gęścić. Gęste się robi. Mm, niesamowity zapach ma, ponieważ mój żel e, miał właśnie taki niesamowity zapach, słuchajcie. Mm, żebyście to mogli poczuć. Wasze żele są różne. Niektórzy będą mieli mydełka o zapachu truskawki, niektórzy będą mieli mydełka e, o zapachu wanilii. Oczywiście możecie też do tego dodać różne, różne. Oj, chyba mam trochę za dużo. Hmm. Troszkę doleję, bo zostało mi troszkę tego mydełka, a ja bym nie chciała go zmarnować. Foremki mi jednej brakuje. Teraz coś wymyślę jeszcze. Dobrze było, gdyby to było mięciutkie. Mam jeszcze taki pojemniczek, jego można później zniszczyć, ale, ale myślę, że jest o tyle miękki, że możemy zrobić jedno, jedno takie płaskie mydełko. I teraz słuchajcie, żeby to stężało, ja włożę, mogę oczywiście zostawić, ale włożę to sobie do lodówki. A potem, jak już stężeje, to pokażę Wam, jak to będzie wyglądało.
Jeżeli macie dostęp do bazy mydlanej, można zamiast, e, e, zamiast tego żelu dodać bazę mydlaną. E, ona jest troszeczkę gęściejsza, ale wtedy Wam powstanie też takie mas-, mydło do krojenia. Możecie wtedy za pomocą żelatyny zrobić właśnie taką, e, taką, e, takie mydło do krojenia. Jest to bardzo ciekawe. Teraz czekamy, aż to e, stężeje i wtedy ja Wam jeszcze pokażę. Zatrzymamy pro-, e, filmik i za jakieś piętnaście minut go włączę, żeby nagrać jak nasz efekt naszego, e, naszej pracy. W przepisie, który umieszczę tutaj na dole, jest napisane, e, że należy trzymać nawet dwie godziny. Dlatego ja przełożyłam moje mydełka do, na chwilkę do zamrażalki, aby po prostu szybciej stężało. I mam nadzieję, że efekt będzie widoczny. Oczywiście do tego możecie dodać jeszcze i kawę, do, do tego, do tych foremek możecie dodać jakąś specjalną sól zapachową, możecie dodać olejki zapachowe, możecie dodać dużo ciekawych, ciekawych rzeczy, takich jakie używacie do kąpieli. Pokażę Wam też następnym razem, jak zrobić takie bombki do kąpieli z sody oczyszczanej, takie, które się kręcą i się roz, rozwalają w wodzie i zabarwiają nam wodę. Są bardzo ciekawe, ale to już innym razem i innego dnia. Na razie czekamy na efekt naszego mydełka. Minęło już sporo czasu. Wydaje mi się, że możemy już wyjmować nasze mydełka z lodówki i za chwilę zobaczymy, jak one wyglądają. A więc do dzieła. Już idę po mydełka. Jak one tu wyglądają. Oj, oj, oj. Weźmiemy sobie jeszcze talerzyk. I może jakiś nożyk. Zobaczmy. Jest zimne, bo prosto z lodówki. Ale hmm, uwaga, spróbujemy je wyciągnąć w taki bardzo delikatny sposób. Dlatego mówię, że silikonowe byłyby lepsze. O, nasze mydełko Żelowe, nasze żelowe mydełka. Barwnik nie wymieszałam wcześniej. Trzeba, barwnik trzeba wcześniej, słuchajcie, wymieszać. To wtedy bardzo fajnie wygląda. A ja barwnika nie wymieszałam. Eksperyment, eksperyment mydełkowy. Wygląda niesamowicie. Ale jaki zapach ma! Wow! Niesamowity zapach. Nasze mydełka żelowe są naprawdę... Oczywiście, jakbyśmy mieli foremki, to nasze, nasze mydełka miałyby kształt odpowiedni do tych silikonowych mydełek, tak? O, tu się urwało. Do tych silikonowych, silikonowych foremek, tak? Ale jak nie mamy, to wtedy po prostu korzystamy z tego, co jest. Jak widzicie, jeżeli się nie ma, można wykorzystać takie, takie, o tutaj jeszcze było zielone, od naszego. Możemy jeszcze je wsadzić do lodówki, chociaż już nie jest to konieczne, bo jak widzicie się fajnie zrobiło. Tu potrzebujemy odkroić, ojej, i jakby się udało, to wyjąć. O, zobaczcie, jakie ładne mydełko żelowe. Powiem tylko tyle, że zapach tych mydełek jest niesamowity. Jedna moja, mój błąd, który zrobiłam, że nie wymieszałam barwnika z, wcześniej z tym, z tym mydełkiem, ale jak widzicie, jest to bardzo fajna rzecz. Można sobie położyć już, już w, na mydelniczce, w łazience, jakby były in, inne różne kształty. Oczywiście możecie sobie mieszać to. Jest to też piękny prezent, który możecie dać swojej mamie na Dzień Matki. Mam nadzieję, że mydełka, mydełka się Wam podobają. Więc moje jedno z tych mydełek ląduje już w łazience.
I mam nadzieję, że będzie fajne. Spróbujemy wziąć teraz miskę i wodę i zobaczymy, jak będzie się mydlić. Dobrze? Przygotowałam, przygotowałam miskę z gorącą wodą, znaczy ciepłą wodą. I zobaczymy nasze mydełko. Uwaga. Myjemy. Jak widzicie, mydełko pod wpływem ciepłej wody, ono się będzie nam rozpuszczało. Ale fajne. Dlatego dobrze byłoby mieć takie jakby silikonowe kostki lodu. Ale byście mieli takie silikonowe kostki lodu, wtedy możecie sali się umyć. Pamiętajcie, że rączki trzeba też myć w ten sposób. Kciuki, kciuki, tutaj dłonie w ten sposób. I około trzydziestu minut należy te rączki myć. Tutaj pomiędzy. Ja sobie tak właśnie pomagam, bo mniej więcej trzy minuty to akurat myję się w ten sposób, jak, jak robimy w ten, jak robimy każdy palec osobno. Jak chcecie mieć, być pewni, że na pewno dobrze umyjecie. Żelatyna się rozpuszcza i już nie ma naszego mydełka. Jak widzicie, szybko się rozpuszcza to mydełko. Jest niesamowite do takiej kąpieli, słuchajcie, pod prysznicem. Jedno mydełko i już. A woda, ale zapach niesamowity. Więc słuchajcie, życzę Wam cudownej zabawy. Pamiętajcie, że mycie rąk jest bardzo ważne. Możecie zrobić sobie takich mydełek troszeczkę do szkoły, jak będziemy już wracać. Mydełka należy przechowywać w silikon, znaczy przechowywać w takich torebeczkach, słuchajcie, najlepiej z Ikei, które można potem wstrzymać też w lodówce. Nie ukrywam, ponieważ one są żelowe, ja kiedy robię sobie te mydełka, one są z solą u mnie akurat. Kawowe też bardzo fajnie wyglądają, także można z kawy, kawę rozpuszczalną tutaj dać. Wtedy mają taki niesamowity zapach. Tyle, że musi być to taka kawa aromatyczna. Dlaczego rozpuszczalna? Dlatego, że jak dacie, dacie płat, tę kawę taką nierozpuszczalną, czyli taką ziarnistą, ona się sypie po prostu i bardzo zostaje na, na wszystkich miejscach, a dobrze byłoby brać takie rzeczy, tak samo jakbyście wzięli brokat, brokat po prostu zostaje na, potem na tym. Dlatego ja radzę, radzę robić w ten sposób.
Żelatyna spożywcza. Barwnik, jeżeli tylko używacie, to naturalne. Jeżeli chodzi o żele, ja po, polecam żele bio z Ziai. Są bardzo dobre, nie są alergiczne. Ja akurat użyłam taki żel z Ziai, woda morska, bardzo fajne. Nie jest drogi, teraz jest akurat promocja, promocja na te żele, a są bardzo wydajne, bo są gęste. Można oczywiście użyć też innych żeli, można samemu zrobić żel. W ten sposób, słuchajcie, można też zrobić peeling do twarzy. Natomiast należy wtedy dać, dać jakiś coś, co, co jest peelingujące i niestety tutaj bardzo często jest cukier. Zaleca się cukier trzcinowy i wtedy takim, takim mydełkiem możecie umyć sobie twarz. Jest, jest to, zostaje taka granulki na, na buzi. Jest to bardzo zdrowe, dla, zwłaszcza dla młodzieży, czyli dla naszej dorastającej młodzieży na ten trądzik, trądzik młodzieńczy. Sól jodowana, bardzo, bardzo fajna do, do takiego właśnie korzystania, do takiej kąpieli. W tym momencie tutaj, słuchajcie, mam kąpiel dla moich rąk. Jest to żelow, żel, ale jest tu też sól. Ja tą sól czuję. Jest to naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz. Oczywiście można dodać tej soli zupełnie bardzo dużo. Natomiast pamiętajcie, żeby były mniej więcej podobne proporcje, dlatego że żelatyna musi tutaj zgęstnieć. Żelatyna jest tu bardzo ważna. Więc do zobaczenia. Gdzie jest mój ręczniczek? Do zobaczenia już, dzisiaj jest czwartek, czyli jutro. Jutro pokażę Wam, jak zrobić mapę myśli. Mapę, którą będziemy się, dzięki której będziemy się troszeczkę szybciej uczyć. Zrobimy to na podstawie informacji o Polsce, więc znajdźcie sobie już teraz na jutro jak najwięcej informacji o Polsce, o miastach, na przykład o Krakowie, o Poznaniu, o Toruniu. Postarajmy się o rzeczy o Zakopanem też te informacje znaleźć, ponieważ te informacje będą nam potrzebne do, do mapy, do stworzenia mapy myśli, czyli stworzymy mapy myśli, czyli informacjach, informacje o miastach Polski. Czyli do zobaczenia jutro. Mm. A ja do mojego pojemniczka wrzucę moje żele. To będzie taki pojemniczek na, na żele i one będą sobie na razie w lodówce. Do zobaczenia, pa pa!